Czym się zająć w czterech ścianach? Zapytamy dziś Romana. Mamy piękny dzień. Świeci słońce, ptaszki śpiewają, na dworze wiosna w pełni. Romeczek pewnie ma dziś wspaniały humor.
Okropnie, ale jest okropnie. Okropnie.
Czemu jesteś taki niezadowolony, Romeczku?
Abo tak. I w ogóle czuję się rozczarowany.
Ale popatrz wokół siebie, widzisz, jak pięknie słońce świeci?
Brzydko świeci.
A nie słyszysz, jak ładnie ptaszki ćwierkają?
Zaraz nie będę słyszał, bo mi się zatka ucho. Za głośno śpiewają.
A nie cieszy cię, że jest wiosna? Wszędzie zielono i wesoło.
Nic mnie nie cieszy.
Właśnie widzę. Historyjka pewnie też ci się nie spodoba.
No tam, historyjki to bym posłuchał. Ostatecznie. Poproszę.
To słuchaj. Znałam kiedyś pewnego chłopca. Nazywał się Bartek. Bartek miał kochającą rodzinę, był zdrowy i ogólnie całkiem sympatyczny, ale niestety, mimo to, zdarzało mu się być niezadowolonym. Wiesz, on po prostu miał takie dni, że nic go nie cieszyło. Słońce świeciło, ptaszki śpiewały, mama ugotowała na obiad coś pysznego, a Bartuś siedział w kącie z założonymi rękami i powtarzał sobie i innym, że wszystko jest okropne. Pozwalał sobie na takie zachowanie coraz częściej i częściej, aż w końcu prawie nigdy nie był zadowolony. Ciągle marudził i w końcu zaczęło mu się wydawać, że naprawdę jest bardzo nieszczęśliwy. I tak nadszedł pewien szczególnie piękny, wiosenny dzień. Rodzice zabrali Bartusia do wesołego miasteczka. Na obiad były naleśniki z sosem truskawkowym, a w dodatku dostał od taty wspaniałą książkę o rycerzach. Niestety, akurat ten właśnie dzień wybrał sobie Bartuś, żeby być niezadowolonym. Wieczorem jęczał, płakał i stękał, pomimo tego, że, sami przecież widzicie, nie miał żadnego powodu. W końcu został zapakowany do łóżka i leżał tak pochlipując, aż usnął. Kiedy się obudził, z początku przetarł oczy, bo nie mógł uwierzyć w to, co zobaczył.
Wszystko było czarno-białe. Żadnych kolorów ani na ścianach, które dawniej były niebieskie, ani za oknem, gdzie zielone zwykle drzewa i kolorowe kwiaty były wszystkie czarno-białe. Przestraszony Bartuś wyskoczył z łóżka i pobiegł do kuchni. Mamo! Krzyknął. Nie widzę kolorów! A co to takiego kolory? Spytała ze zdziwieniem mama. Masz tu śniadanko. Coś ci się chyba przyśniło. Bartuś nie mógł w to uwierzyć. Jak mama może nie wiedzieć, co to kolory? Zasiadł jednak do śniadanka. Stał przed nim talerz z naleśnikami, ale chłopiec nie czuł ich zapachu ani smaku. Czuł oczywiście, że coś zjadł, ale nie sprawiło mu to żadnej przyjemności. Próbował poszukać swojej książki o przygodach dzielnych rycerzy, ale zamiast tej i innych jego ulubionych książeczek na półkach stały jakieś nudne broszury o maszynach, liczbach i statystykach, wszystkie bez obrazków. W ciągu całego tego dnia Bartuś ani razu nie czuł przyjemności. Słońce nie grzało, wiatr nie chłodził, ptaki nie ćwierkały, kwiaty nie pachniały, nie widział kolorów ani nie czuł smaków, a ponadto nie umiał, ale to naprawdę nie umiał z niczego się cieszyć. Pod wieczór, kiedy kładł się spać w swoim czarno-białym pokoju, Bartuś rozpłakał się i trzeba mu przyznać, że tym razem miał powód. Och, gdyby tylko znowu były kolory, gdybym mógł czuć zapachy i czytać książeczki, myślał Bartuś, a łzy jak groch leciały z jego oczu i kapały na czarno-białą piżamkę, która w dawnym, ładnym świecie była w bardzo przyjemnym, zielonym odcieniu. Zmęczony płaczem w końcu głęboko usnął, a za oknem na czarno-białym niebie wschodził ogromny księżyc. Rano Bartusiowi nie chciało się otwierać oczu. Wiedział, że zobaczy tylko bezbarwny świat, ale w końcu musiał. Podniósł powieki i podskoczył jak sprężyna na łóżku. Świat znowu był kolorowy. Wszystko było jak należy. Ptaszki śpiewały, z kuchni dochodził zapach naleśników, a na półkach stały ulubione książeczki. Tak, to był tylko sen. Chłopiec zaczął tańczyć z radości i ze szczęścia, aż się popłakał. Ale to były dobre łzy. Nie muszę chyba dodawać, że od tego czasu Bartek stał się bardzo zadowolony. Oczywiście miewał dni, kiedy zaczynał marudzić, ale wystarczyło, że przypomniał sobie swój sen. I znowu zaczynał doceniać to, co ma, bo naprawdę było z czego się cieszyć.
Ojejku, no, ja chyba też nie mam tak najgorzej. A właściwie to chyba nawet mam całkiem dobrze. Ładnie te ptaszki śpiewają.
Też mi się tak wydaje.
No, chyba byłem trochę jak ten kolega Bartuś. Ale już nie będę. O, i już jestem zadowolony. Bardzo zadowolony. Ale ładna jest ta wiosna.
Jest z czego być zadowolonym. A teraz już się z Państwem żegnamy. Do miłego usłyszenia.
Do widzenia.
Czytała Weronika Machała.